Uwi pojechał, ale też jest...
Nie, ja chcę zrobić intro.
Ale to Dokładnie, jest tak.
Muszę zobaczyć, czy ładnie.
Uwi umarł, pojechał.
Trzeba się ogarnąć.
Nie, ale takich rzeczy nie montuj, bo dzisiaj chcę być poważny.
Dobry, dobry joke!
Okej, kolejny dzień w naszej redakcji. Dzisiaj, jak widzicie, jest pusto. Gambli jest chory. UV poleciał oglądać pewną grę, która, jak będziecie oglądali ten odcinek, jeszcze nie jest zapowiedziana. No i generalnie jest bardzo pusto. Mikołaj też jest chory.
Nie, generalnie jest tak, że mieliśmy dla was przygotowany cały program występu naszego, ale wszyscy się pochorowali i wszystko legło w gruzach.
No.
I wszystkim...
Ale
No bo tak jest, no.
odkąd ruszyło w Polsce Spotify, to w całej redakcji wszyscy na tym punkcie oszaleli. Każdy teraz to ma i słucha muzyki w pracy. No i to jest też nowy wymiar żarcików biurowych. Teraz nie ma Gamblinusa i nie wylogował się. <laughs> Nowa playlista. Justin Bieber.
No, Terak zepsuł nam poradnik i teraz myślimy, co zrobić. Terak, występujesz w telewizji! Popatrz!
Nie, fuck.
Wszyscy fani są...
Myślałem, że mówisz do kogoś normalnego, nie tego
Miliony widzów.
Ale wszyscy są chorzy, wszyscy są tak.
Bułena z kamerą.
Ale nie przejmuj się.
Wszyscy umarli. Janusz zawsze ma dużo pomysłów, ale żadnym nie chce chodzić. Kolejna dieta łosia, to samo co zawsze, tak? <laughs> Suche kromki chleba, ser i szynka.
Łosiu słucha w tym momencie Kelly Clarkson, wydało się.
Janusz jest taki redakcyjny Spielberg.
Nie.
Dokładnie.
Dokładnie. Widziałeś kiedyś w filmie reżysera? No, Tarantino tam jedynie to.
No. No i Ben Affleck. I jeszcze paru innych, Janusz.
A, ale nie w tym filmie, który
Ty
No w tym
reżyseruje.
lamo.
akurat.
Co?
No w tym
Ty lamo.
Tak, jest reżyserem i aktorem.
akurat, tak.
Clint Eastwood.
Clint Eastwood, Affleck.
Argo.
A, no dobra.
Wszyscy słuchają, a ponieważ nie ma Gambiego, to robimy mu joke'a.
Ja nie słucham.
I dodajemy, no bo ty jesteś stara konserwa, ty niczego nie wiesz, telefon masz przed 100 lat w ogóle i w ogóle... No, tylko
Ja po prostu znam swoje potrzeby.
jedyną potrzebą...
Poza tym jestem stworzony do miłości. No właśnie, to nie jest.
Kończy się powoli plebiscyt Gry Roku, no i musimy zaprojektować jakieś statuetki albo dyplomy.
A, to nie jest zły pomysł.
Ati zaprezentował nową technologię.
Ale to czekaj, to daj mu skończyć.
Ja skończyłem.
Że jak...
Nie.
Janusz się wstydzi siebie i nie chce występować w naszych przygodach, ale do powiedzenia zawsze ma tyle, że normalnie wie lepiej, scenariusz, wszystko jest tak trzeba.
Tak, dokładnie.
O, już czeka w gotowości.
Piszę do dziewczyny.
A tego Spotify'a to się płaci?
Angeliny Jolie?
Nie, poważnie się pytam.
Dobra, największa wiocha muzyczna, jaką znacie.
Wszyscy kochamy Larę. I cieszy nas bardzo to, że dostała, na razie średnia ocen na zachodzie wynosi bodajże 90 na 100 nowej części. Warto odnotować, ponieważ będzie w to grał nawet nasz naczelny, co jest już
Ej, nie mów takich rzeczy.
Ultimatywnym dowodem na to, że to jest dobra gra.
Ja gram we wszystko.
Dajmy jeszcze Britney Spears.
Britney jest spoko.
To już ma.
I Modern Talking.
Modern Talking jest spoko.
Miesięcznie się płaci? 20 zł? Rozwój.
A to mi się z Depeche Mode pomyliło.
I piąty.
<laughs>
Co ty masz do Depeche Mode?
Bo to pomyliło mi się, dlatego mówiłem, że są spoko, nie?
Ale ja mówiłem Modern Talking. Może dzisiaj dżemik, nie? Dobra, dzisiaj walniemy dżemik. Poszalejemy trochę. I kawusie. To jest nasz elitarny ekspres do kawy. Udało nam się go kupić 2 lata temu i wciąż działa. To jest cud na ziemi.
Ta wódka, która tutaj jest, to jest weselna wódka Dela. Jak widzicie, nie pijemy jej w ogóle, jest cała. Ona tutaj leży, a wy oskarżyliście nas, że sobie popijamy. Ten szampon, który tu jest, to jest prezent dla Ufała, ale zauważyliście, że jest łysy, więc dlatego ten szampon tutaj cały czas jest. To był prezent urodzinowy dla Ufała. Bardzo udany.
I jest jeszcze jedna rzecz.
I lied.
Właśnie AMD zapowiedział technologię super odwzorowania włosów, która będzie po raz pierwszy użyta w Tomb Raiderze. Widzicie różnicę, jakie super?
Ona tańczy dla mnie, a nie ma w największych hitach.
Ciekaw jestem, czy się kapnie w ogóle.
Kapnie się, bo zdąży to obejrzeć, zanim wróci do pracy.
Co to nie tak? T-Bone, no...
T-Bone jest T-Bone.
T-Bone jest zawsze ciężki, to znaczy tak, to jest złoty chłopak, ale zmusić go do czegoś to naprawdę to trzeba dużego skilla.
Nie jestem ciężki, wytnij to.
No.
Muszę dbać o mój wizerunek, tam jakieś bzdury puszczacie.
Ale Gambi nie jest za bystry, może nie załapie. To co mam tutaj powiedzieć? Jaki jesteś?
Jestem energiczny.
Energiczny, kurwa.
Nie rozumiem, czemu w ogóle o tym rozmawiamy teraz. To jest jakiś... Tego i tak nie będzie.
Dobra, tu masz.
Pokażcie te włosy. No one się ruszają? I to tylko jest technologia dotyczy tylko włosów?
Ciekawe, w ilu grach to będzie używane.
A może to będzie jakoś rozdzielone, że będzie jutro będzie skin na przykład, tak? Cześć, już jest... No. Ach.
To też zostaw. <laughs> No i tak się pracuje z naszym naczelnym.